Siemano, witam was serdecznie w drugim odcinku z gry Uncharted Zaginione Dziedzictwo.
Dokąd się wybierasz?
Chcę się tylko rozejrzeć, wyluzuj.
Udajemy się do Lokum Asafa, czy jak mu się tam...
No, zdecydowanie zasłużyła na swoją reputację.
Asaf. Okej. Coś mamy?
No to jazda.
Chcesz mnie zabić?
Przepraszam.
Od tej pory unikamy skrzynek.
Okej, prawie wyszło.
No, prawie wyszło. Nie ma tego złego.
Przed tobą.
Co to było?
Kurde.
Na pewno coś słyszałem.
Dobra, tutaj. Mamy skarb. I zaś coś pominąłem. Mamy jakąś podróżny kałamarz. Okej.
Tanie materiały biurowe na każdą okazję.
Zawsze tyle gadasz podczas roboty?
Tak.
Oj, Nadine, nie spinaj się tak.
Uważaj, nad tobą.
No. I boom!
Jednego problemu mniej.
No i mamy Pink Lotus. Posuń się.
Jest tuż nad nami.
Widzisz, nie było tak źle. Nie było.
No niby nie. I tędy się chyba Mamy to. Okej, znowu wytrychy.
To zajmie sekundkę. No i tak. Można i tak.
Chodźmy po dysk.
Bardzo dziękuję. Bądź czujna, okej?
Ta. Chryste, czuję się jak w sklepie z antykami.
Asaf się nie obijał.
Ile to wszystko jest warte?
Wystarczająco dużo, żeby sfinansować małą rebelię.
Dokładnie. O, co tu mamy?
O, okropne. Tyle pięknych zwierząt.
Kiepsko skończyły.
Niestety.
Nie wkurza cię to? Są tu same indyjskie zabytki.
To nie moja wojna. Chrześcijański artefakt.
To tego szukałaś?
Nie, tak tylko patrzę.
Co tu jeszcze znajdziemy? O, faktycznie skarbów.
Unicestwienie i odnowienie.
Skarbów sporo.
Sala i tygrys. Może zaszedł dalej niż sądziłam.
No to będzie trzeba go wyprzedzić. A proszę, mamy skarb dla nas.
Nikt nawet nie zauważy.
Taktyczny kompas.
Pożyczę to na chwilkę.
Okej, kieł.
Frazer, chodź tu.
Mhm. Wygląda dobrze.
Zamknięte.
Nie na długo.
No, pozwolisz, że za chwilkę to otworzę.
Jest też kość słoniowa. Dupek.
No, kość słoniowa. Droga, droga rzecz.
A, Lakshmi, bogini bogactwa.
Okej. Już idę, Frazer. Znaczy, Nadine.
Co było na mapie?
Gaty zachodnie, teren Hojsalów.
Niech to.
Nie przejmuj się, tyle i tak już wiedziałyśmy.
Kurde. Skucha.
O, tu.
Ej, no!
Piękny jest. Szlag, spadamy!
Nadine Ross. Cóż za niespodzianka. A ostrożnie, bracia. Ta kocica drapie.
Asaf.
O, kopela. Wyglądasz tak samo jak kiedyś.
Jak miło.
Nie szukasz pracy? Ponoć Shoreline ma nowego szefa.
Przejściowe problemy. Dam sobie radę.
No, nie wątpię. Szkoda. Przydałby nam się ktoś taki jak ty, wiesz? Co tu robisz? Przecież to nie jest twoja specjalność.
Przepiękna kolekcja, naprawdę. Chloe Frazer. Miłośniczka antyków.
Złodziejka. Pracujesz dla złodziejki.
Szefie, mamy problem.
Co?
Zaraz będę. Nasz dysk.
O, fakt, zapomniałam. Wcześniej błędnie uznałam cię za takiego tam średniaka.
O.
Ale udało ci się odnaleźć Imperium Hojsalów. Całkiem nieźle. Ich największy skarb, Kieł Ganeśi. To nie lada gratka.
Co ty robisz?
Trzy najazdy Persów, trzy wielkie wojny, mijają stulecia, a nikt go nie znalazł.
Bez obaw.
Nie łudź się. Twoją jedyną szansą na odkrycie jego lokalizacji jest skorzystanie z pomocy kogoś, kto pozna sekret artefaktu.
Kogoś, kto wie o Hojsalach praktycznie wszystko.
Właśnie.
Specjalisty od ich kultury i dziejów.
Mam dobre stawki.
Albo pasożyta, który chce żerować na nas po to, żeby się obłowić.
Czyli nie? Tak czułam.
Masz tupet. I dobrze. Ale nie potrzeba mi więcej ekspertów. Zabić, ciała wrzucić do rzeki.
Obejdzie się. Właśnie wychodzimy, a!
O, żeż ty w dupę!
O! Chodź! Musimy przedostać się przez rzekę!
No to mamy akcję od razu.
Okej.
Dobra, tutaj. Nie, tu nie ma nic.
Tędy!
O cholera!
Dobra, tutaj.
Szybko!
Nie tu.
Co ty tam odstawiłaś?
Grunt, że się udało.
Chciałaś mnie wystawić, tak?
Przecież improwizowałam. I ty się masz za zawodowca?
O co ci teraz chodzi?
Przez ciebie Asaf nas złapał. Nie zasługujesz na swoje 50%.
Wiedziałam. Chciałaś mnie wystawić. Oszustka pozostanie oszustką.
Wydaje ci się, że mnie znasz.
Uważaj. Takie cwaniary długo nie żyją. Rzekę masz tam.
Tak? Oby twój kontakt tam był. Szlak! No już, pora się zwijać!
Chodźmy!
Jestem za tobą!
No, to lecimy. Dawaj, Chloe.
To trochę niebezpieczne.
Wow, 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 dawaj, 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 dawaj.
Masz jeszcze dysk? Tak! Nie zatrzymuj się! Uważaj! O!
Możesz ty.
O, cieniasy, nie mieliście szans.
Nie ma czasu na przechwałki, chodź!
Dobra, którędy? Wow, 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 wow. No to żem skoczył.
Coś jeszcze?
Tam nie, może tu. Dawaj, dawaj.
Tylko się nie zatrzymuj!
A wyglądam, jakbym się miał zamiar zatrzymać.
Przynajmniej nie leję.
Tutaj. Dawaj. Dawaj, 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 dawaj.
Rzeka jest tuż pod nami! Jedź po przewodzie! Przygotuj się!
Jak wyglądamy?
Planowo. Dotrzemy za jakąś godzinę.
Świetnie.
Kieł Ganeśi. Nic dziwnego, że złupili Hojsalów. Niezłe cacko. Masz coś?
Spokojnie.
Wiesz, jakoś nie mogę się uspokoić.
A co, ekspert Asava wciąż ci siedzi w głowie? <laughs> Bez obaw.
Asav albo jest już w górach, albo siedzi nam na ogonie. A do tego jeszcze ma broń, transport, małą armię.
Jak już mówiłam. Bez obaw.
To chyba jakiś klucz.
Może. Zobaczmy. No dobrze. Trójząb to broń Ganeśi. Łuk należał do Parashuramy. No a topór był darem od Siwy. Wielka bitwa.
Co?
Ta, w której Ganesia stracił kieł. Dam głowę, że jak znajdziemy te symbole, znajdziemy kieł.
Nieźle, Frazer.
No wiesz, to zasługa mojego taty. Lubił hinduskie mity.
Zaraził cię. Pewnie jest dumny.
Jasno się robi.
Idę się szykować. Dobra robota.
Okej. Już prawie.
Taki kawał drogi, żeby coś udowodnić.
Po prostu wolę się upewnić, dobra?
Wiesz, całkiem tu ładnie. I patrz. To ci dopiero. Wybacz, że w ciebie zwątpiłam, Chloe.
To hojsalskie?
No jak? To nie jest nowy budynek. Jesteśmy na dobrej drodze. No co?
Coś tu nie gra.
Wciąż to powtarzasz.
Nie. Za nami ze 100 kilometrów, a po Asavie ani śladu.
Gdzie twój optymizm? Może go wyprzedziłyśmy?
Nie sądzę.
Zajmę się kłem. Asaf jest twój.
Ma się rozumieć. Spotkamy się przy aucie.
Czy ja?
No i rozdział trzeci, powrót do korzeni. No, widoczki naprawdę niczego sobie.
Przepiękny krajobraz.
Cykamy foteczkę. Tam jest nasza furka. No dobra. Spokojnie, Nadine, spokojnie.
O kurde!
Frazer, co się stało?
Mój most się zawalił.
Dasz radę się tu dostać?
Postaram się. A tak w ogóle to nic mi nie jest. No to jazda. Okej.
Oczywiście, że się zawaliło, bo jakby inaczej. No, jeszcze trochę, jeszcze. I
Jesteś tam jeszcze?
Tak, nie uciekłam.
Super. Chciałam się upewnić.
do góry.
Chodź, podaj rękę.
Dzięki, nie trzeba.
Okej.
Mam prowadzić?
Nie.
To nie problem.
A jednak lubię mieć kontrolę.
Okej.
Okej, w tej części też mamy bardziej otwarty świat, że tak powiem.
A, spróbujmy nacieszyć się chwilą spokoju.
Mam głupie pytanie.
No to się nacieszyłam.
Skąd wiesz, że kieł wciąż tam jest?
Inaczej na pewno trafiłby do jakiegoś muzeum, prawda? No i nie widziałam żadnej hojsalskiej wystawy.
Nie słyszałam wcześniej o Hojsalach.
Tak. W zasadzie to wina ich ostatniego króla. Był młody, lekkomyślny, obnosił się z bogactwem. Zbudował nową stolicę i zabrał tam kieł. A później ściągnął sobie na kark Persów.
I nas też.
I nas też.
Dokładnie.
Ej, patrz, narada flamingów.
No złaź. Wyłaź.
Daj mi chwilę.
Poczekam.
Nie jestem fanką różu, ale im pasuje.
Wiesz, że są różowe z powodu diety? Jeśli ją zmienią, staną się białe.
Co? A skąd ty to wiesz?
Po prostu wiem.
Proszę. Zabłysnąć chciała.
Zaraz wracam.
Jasne.
No, wskakuj.
Widzisz jakiś przejazd?
Szukam.
No, bez problemu sobie przejedziemy, o ile się da tutaj wjechać. Da się.
<laughs> Orzeźwiające.
Dzięki! Mogłaś mnie ostrzec.
Rany, jak ty marudzisz. To co? Miło spędzać czas na dworze, nie? Z dala od miasta.
Jest ciszej. Często tu wracasz?
Nie, niespecjalnie.
Ej, zwolnij, patrz na drogę.
No proszę, hojsalskie ruiny.
Przejedziemy przez tę bramę?
Sprawdzę.
Raczej nie.
Pradawne stolice.
Co my tu mamy?
Halebidu i Belur.
Myślałam, że to Ganesia i Siwa.
Ktoś tu się jednak przykładał. Ganesia był strażnikiem Halebidu, tej młodszej z hojsalskich stolic. A Siwa był strażnikiem poprzedniej stolicy, Beluru.
Piękne rzeźbienia. Ale mur obronny to to nie jest.
To kwatery rzeźbiarzy, sądząc po zdobieniach. Nadal jesteśmy na obrzeżach.
Nie wiedziałam, że znasz się na archeologii.
Właściwie nie ja, tylko mój ojciec. Jestem tylko złodziejką, pamiętasz? Ej, terenówka ma wyciągarkę?
No to wygląda.
Super. To powinno załatwić tę bramę.
Tak ją po prostu rozwalisz?
Taki jest plan, chyba że masz dynamit.
Rób co chcesz.
Rozumiem, że nie.
Okej, ale ja tu mam wrażenie, że... No właśnie, da się wejść.
Ta ściana wygląda na kruchą.
Nie mamy żadnego granata. Szkoda. Przydałby się. Nadine, granat. Nie?
Frazer, co z bramą?
Dobra, to załatwi sprawę.
Frazer, kryj się! Zasadzka! Szlak! Schowaj się!
Dzięki za cynk!
Trafiony! Okej, już czysto.
Mamy ich. Ziomki, macie jakiego granata? Halo. Nie? Szkoda. O, proszę.
Okej, tam na górze?
Jak najbardziej skarb tylko.
Tak, wszystko gra. Przypadkiem znalazłam kieł Ganesi. Wracamy.
<laughs>
Dobra, o czym to my...
Miałaś rozwalić starożytną bramę.
A, faktycznie. I załatwione.
I jedziemy.
Co tak zamilkłaś?
Po prostu się dziwię. Nie sądziłam, że tak lekko przyjdzie ci niszczenie indyjskich ruin.
Sentymenty w tej branży to szybka droga do śmierci.
No nie inaczej. Okej. Tu, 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 albo tu, tu, tu.
Wow!
Co? To tylko duże latające gryzonie.
To nie są gryzonie!
No właśnie, że tak.
Bliżej im do naczelnych i lemurów!
Okej, jeszcze to sprawdzę.
Dobra, tutaj.
No i ładnie.
Dawaj, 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 dawaj. Po kamyczkach, po kamyczkach. Mam.
Udało się.
Co się udało, tak właściwie? Aha, dobra, tu jest droga.
Stój! To Asaf.
Niezłe masz oko.
Kurde. Ściągnął tu cały batalion. W środku pewnie jest ich więcej.
Widać, że traktuje nas poważnie, mi to schlebia.
Musimy przejechać przez tę bramę.
Dobra, spokojnie. Najpierw załatwmy tych tutaj.
Masz jakiś plan?
O, jasne.
Będziemy improwizować. Jak zawsze, ale to już w następnym odcinku, na który ja was oczywiście serdecznie zapraszam. No a póki co, to by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!